Cześć, tu Whistleblower. Czy wiecie, że dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Szczeniaka i Międzynarodowy Dzień Meteorologii? Ale to pierwsze brzmi znacznie ciekawiej, więc przy tym zostaniemy. A wiecie, kto też kocha pieski? Wszyscy. Ha, ha, ale daliście się zrobić w jajo. Chociaż jutro nie zobaczymy Sanatorium Miłości, bo jest mecz Polska-Łotwa, to ostatni odcinek już za tydzień, a my musimy wam powiedzieć jeszcze tak wiele. Jak wiecie, Wiesia z Sanatorium Miłości przy końcu turnusu bardzo zbliżyła się z Cezarem. Czarek wybrał ją nawet na swoją królową i kompankę na romantycznej wycieczce na Dolny Śląsk. Niespodziewana śmierć Cezarego bardzo przygnębiła seniorkę, zwłaszcza że odszedł tak nagle, a ona nie zdążyła się z nim pożegnać. Po odejściu Cezarego pomagały jej jedynie rozmowy z przyjaciółmi. Z jednym z nich coś zaiskrzyło i rozmowy zaczęły się przedłużać do kilku godzin. Codziennie. Tajemniczy mężczyzna ma siedem dych na karku i wyznał Wiesi, że zakochał się w jej głosie. Problem w tym, że mieszka w Luksemburgu, ale Wiesia leci do niego na majówkę i choć będzie to taka randka w ciemno, bo para jeszcze się nie spotkała w realu, to podobno Wiesia wiąże z tą znajomością pewne nadzieje. Pozostaje tylko trzymać kciuki.